Kolejny krótki filmiczek, dlaczego czasami tutaj nie działa nam ten podajnik. Dosyć często mamy telefony, że gdzieś tutaj nie podaje nam peletu. Yy, szczególnie to się dzieje tutaj po czyszczeniu. Yy, bardzo częstą i na ogół główną przyczyną, dlaczego tak się dzieje, po prostu jak klient sobie otwiera tutaj te drzwiczki, odsuwa sobie tutaj ten palnik, gdzieś zahaczy ten przewód, on się wysunie i dlatego nam tutaj podajnik nie działa, także warto tutaj go później docisnąć. Tak samo tutaj mamy drugie główne złącze sygnałowe zasilające, które się odkręca śrubkę. Wysuwamy go i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Jak widać, on ma tutaj taką kropeczkę. Ta kropeczka pokazuje nam, że tutaj ma iść do góry. To możemy włożyć delikatnie tylko w jedno miejsce. Tam są rowki, delikatnie pokręcić. Dosuwamy, dokręcamy śrubkę z powrotem. Na ogół wszystko w ten czas wraca do, do normy, pelet jest już podawany. Ale także częstą przyczyną, gdzie to jest także swoistym zabezpieczeniem, bywa tak, że trzymamy rękę, słyszymy, że jednak silnik fizycznie pracuje, ale ta żmijka tutaj w środku nam się nie kręci. W tym miejscu wychodzi tutaj z tego motoreduktora taki sworzeń. Tam jest takie miejsce jakby wyżłobienie, powiedzmy pod klin, gdzie żmijka ma tulejkę, tulejkę okrągłą i ona jest nakładana tutaj na ten, na ten sworzeń i dokręcane jest to dwoma imbusami. Jest ściśnięte jakby tutaj w, ten, w to korytko tutaj po, po, po tym klinie. Jeśli gdzieś coś nam tutaj zablokuje tą żmijkę, różne rzeczy się znajdują w pelecie, to ta żmijka ma zejść z tego sworznia. Ono się po prostu tutaj wypina. Dlatego jeśli słyszymy, że silnik jednak fizycznie pracuje, żmijka się nie kręci, odkręcamy tutaj te trzy śrubki M dziesięć, wyciągamy ten motoreduktor, nasuwamy to z powrotem, celujemy, żeby te dwie śrubki dociskowe były w ten otworek po klinie, skręcamy to z powrotem, wsuwamy to wszystko z powrotem, skręcamy i na ogół to jest jedyna taka przyczyna, którą może sobie każdy z klientów zrobić sam, jeśli tutaj zdiagnozuje, że po prostu to się tutaj porozpinało, żeby tutaj nie wzywać serwisanta niepotrzebnie, parę stówek nie trafić za, nie tracić za pięć minut dosłownie roboty.